Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu z naprawy. Ale dzisiaj nie będzie o Polo, dzisiaj będzie o moim Mercedesie, ponieważ muszę kolejny raz wymienić olej i zabiorę Was ze sobą. A jak widzieliście, jechałem w korku. Dzisiaj jest sobota, zamknęli taki duży most na autostradzie i dlatego oczywiście wszystkie drogi są znowu zapchane. No, a ja idę tutaj po filtr powietrza tylko, ponieważ olej i inne rzeczy i filtr olejowy zamówiłem już gdzie indziej. No i dzisiaj może uda mi się to wszystko wymienić, jak dobrze pójdzie. Więc ja idę sobie po te części, a my widzimy się jak zwykle później. No jak zwykle trzeba wziąć numerek. Bam! Wychodzi. Numer, o kuźwa, numer 69. No co to dzisiaj w sobotę coś niby znaczy? No, ludzi nie ma dużo. Ludzi nie ma dużo. 67 jest numerek, zobaczcie. No, dobra, my widzimy się za chwilę. No, sprawa załatwiona, filterek jest. No w sumie, kurde, miałem kabinowy jeszcze kupić, ale to kupię najwyżej następnym razem. Ważny olej jest w nim, bo już chyba z 2000 km przeciągnąłem. No, a tu jeszcze inne pierdoły mam, jak zwykle wyszedłem. To tak jest, jak kobiety chodzą na zakupy do sklepu odzieżowego i faceci jak chodzą do sklepu z częściami. No, to wiecie, że zawsze <laughs> wyjdą z większą ilością rzeczy. No. Ja już dojechałem do garażu. Jak widzicie, zrobiła się piękna pogoda nagle. Także będzie się mało, będzie się dobrze wymieniało olej w takim słoneczku. Do garażu oczywiście nie mogę wjechać, bo jeszcze stoi Polo. Ma niekończąca się historia, ale dziś nie o tym. No, jak widzieliście, a nie, nie widzieliście, kupiłem olej. Zaraz przyniosę i wam pokażę, jaki olej przyniosę, wszystkie klucze i zabieramy się do roboty. Ja olej zamówiłem z Autodoka, także też nie wiem, co przyszło. Otworzymy. Paczka przyszła ze 2 dni temu. Zobaczymy, co tu przysłali.
O, to niepotrzebne. Filtr powinien być dobry, bo już wymieniałem, także to samo w sumie zamówiłem na Autodoku, wtedy też zamawiałem, to tylko klikłem to samo zamów i musi więc być to samo. To jest to samo, tylko są nowe opakowania, po prostu stare wyglądały tak. Widzicie, o, troszeczkę się różnią. Nowy design, bo to jest stary olej, ponieważ potrzebuję 10,5 litra. A tu mam jeszcze, no, powiedzmy, że mam litr. Starczy. Tutaj mamy wszystkie narzędzia potrzebne do wymiany oleju, nie ma ich za wiele. No, także zacznę. Potrzebny będzie nam torx, klucz mały do odkręcenia do filtra oleju, filtra powietrza. Tutaj do filtra oleju będzie nam potrzebny taki klucz. Knara, śrubokręt do odkręcenia obejm i klucz 13 do odkręcenia śruby spustowej oleju. Do tego oczywiście mamy filtr oleju, filtr powietrza zakupiony oraz 10,5 litra oleju, bo tu są dwie pełne bańki, czyli to jest dycha i tu jest litr, no jest 11, 10,5 będę potrzebował. Oraz wanna do zużytego oleju. Ok, dobra, to zabieramy się do roboty, wszystko jest. Zacznę od wypięcia tych kabli, ja już sobie poluzowałem, także jeden, drugi i tutaj jest do odkręcenia jedna obejma, że ją odkręcimy, poluzujemy i wtedy będzie można ściągnąć ten dolot tutaj. O, ściągnęliśmy. Ach, tutaj jest to do góry wyciągamy, bo to jest w sumie do odpalania samochodu. To jest plus. Oczywiście musimy odkręcić korek wlewu, żeby powietrza dostał, wlewu oleju. No i teraz co zrobimy sobie? Teraz spuścimy olej. Także włażę pod samochód. No. Śrubka odkręcona, spustowa, jak widzicie. I olej sobie leci. Troszkę będzie leciał czasu, bo to aż ponad 10 litrów. A już zmęczony ten olej, czarny. Dobra. No, olej niech sobie zlatuje, a ja robię tutaj resztę. Dobra, teraz wymienimy szybko filtr powietrza. Póki jest jeszcze założony. Tutaj to obudowa, czyli tutaj te śrubki poodkręcamy. Włożymy go i będzie już wymieniony.
Co? Zawsze pamiętajcie, żeby porównać, bo nieraz jest inny i później są problemy. Dobra. Elegancko jest. No, tutaj jest trochę brudno, będę musiał to jednak wyczyścić. Pyk. Ach, tu wychodzi na zaczaski. Tu będziemy musieli wysunąć z tej rury. O, widzicie, syfu było. Trzeba to trochę wyczyścić. Zaraz papierek wezmę, wyczyszczę. Będzie git. No. Elegancko wyczyszczone. Teraz tylko tak prowizorycznie to tutaj położymy, żeby nam się nie ruszało. Nowy filterek. No, elegancko. Pasuje. Pięknie. No i zaraz zamkniemy go. Tutaj jest czyściutki. Jak zwykle, bo tu powietrze już filtrowane idzie. Tutaj zawsze jest problem z tym, żeby to weszło. Teraz weszło. Teraz weszło elegancko. Sobie to tylko położę, żeby przykręcić. No. Krętareczka. Pyk. Dobra, mamy tu założone. Jo, teraz i tak muszę wyciągnąć budowę filtra, bo trzeba wymienić filtr olejowy. I teraz wykręcimy filtr oleju, tu mam klucz. Filtr jest w tym miejscu. A przeduszki nie wziąłem. Kurde. Zapomniałem. Och, ale poradzimy sobie, mam nadzieję, bez. Takimi małymi ruchami. Normalnie to powinienem przeduszkę tu wziąć, ale dobra, już wszystko poszło zgodnie z planem. Już się ręcznie można odkręcić. No i słuchajcie, mamy filterek. No, stary filterek wyciągniemy. I zaraz założymy nowy. No, nowy filterek już tutaj założyłem. Wkładamy z powrotem i zakręcamy.
Dobra, będę potrzebował klucza. No, tym razem wziąłem przedłużkę. Trzeba to zakręcić tak szczuciem. Oczywiście tutaj fachowcy mówią klucz dynamometryczny do takich rzeczy. Ja osobiście zakręcam szczuciem. Pyk, pyk, pyk. Myślę, że wystarczy. No, czyli filterek mamy założony. Zakręcamy zaraz korek spustowy tutaj pod spodem, pod autem. I zakładamy filtr i lejemy olej. No, olej zleciał, ja się wczołgam wkręcić śrubę spustową. A, szajse. Zamoczyłem końcówkę klucza w oleju. Ale Janusz ze mnie, kuźwa. No nic, muszę się to wytrzeć. No, także takie przygody też są. Ufajdałem wszystko. Teraz podejście numer 2. Dokręcone. No. I wyciągamy olej. Ostrożnie, żeby się nie wylało. Cak. Dobra, biorę go do garażu. Tutaj zatkam. O. Dobra, zakładam budowę filtra. Z powrotem na swoje miejsce. Że tak, tutaj z powrotem to oprzyrządowanie. Przewody wpinamy na swoje miejsce. No gdzie ten drugi? Gdzieś tu oszukuję. A tu jesteś. No, schowałeś się. No tutaj z drugiej strony do wlewu oleju. Bagnet możemy już z powrotem schować, ponieważ żeby się odpowietrzyło, też wyciągnąłem. No i teraz tak na spokojnie. Korek spustowy zakręcony, filtr oleju zakręcony, więc możemy lać olej. No, przyniosłem lejeczek. Tutaj jeszcze tą opaskę trzeba dokręcić, żeby nie zapomnieć, bo ja już prawie zapomniałem. Ale dokręciłem. Dobra. Z czuciem, z czuciem, z czuciem. To lepiej tu nie kładę, bo później zapomnę i przyczasnę.
A few moments later.
Dobra, lejemy.
Bańka numer 2 i pół literka jeszcze oleju. Ja sobie tutaj odmierzyłem pół litra, ponieważ jak leję z tej bańki, to wiecznie muszę patrzeć, ile tego oleju tam mam. I żeby nie przelać, albo żeby nie, oczywiście nie za mało było, no to dolewamy, dolewamy i czasem się zdarzy, że się przeleje, także tu mam idealnie pół litra sobie nalałem. I teraz hop, siup, ciach. I po sprawie. 10,5 litra zalane. Teraz go odpalimy, albo sprawdzimy stan najpierw, później go odpalimy i zobaczymy, jak to wygląda później, jak już zaciągnie do filtra, jak wygląda stan oleju. I w sumie teraz nie będę sprawdzał stanu, bo 10,5 litra zalałem, także ja go odpalę. No jak widzicie, silniczek chodzi, ale ładnie pracuje na nowym oleju, jak zawsze. Teraz sprawdzimy, czy nic się nie leje. Wszystko jest suche. Dobra, niech chwilę sobie pochodzi i później zostanie mi jeszcze zaczepienie karteczki oraz sprawdzenie oleju. Tutaj jest bagnet, jakby ktoś nie wiedział. No, karteczka jest zawieszona, wypełniona. Teraz pozostało mi tylko sprawdzić olej na bagnecie. No, teraz ten mój stary olej przeleję do tych dwóch baniaczków, które są po tym nowym oleju. No i oczywiście zgodnie z procedurą oddam je do utylizacji. A gdzie je oddam? Właśnie do tego sklepu, gdzie jeżdżę i kupuję części. Można tam oddać olej. Można też u nas w marketach budowlanych oddać jakąś tam niewielką ilość, oczywiście nie 100 czy 200 litrów, ale myślę, że to też by wzięli. Może spróbuję w markecie budowlanym, bo mam po drodze. No, także ja przelewam sobie. No, mam nadzieję, że filmik z wymianą oleju Wam się podobał. Ja właśnie skończyłem z nagrywkami, zajęło mi to ze 2 godziny. Normalnie zajęłoby to może godzinę na spokojnie z przygotowaniem kluczy i tak dalej, ze zlaniem oleju, bez stresu. Ja myślę, że każda osoba, która ma do czynienia troszeczkę z mechaniką, poradzi sobie z tym. To jest bardzo prosty samochód do wymiany oleju, naprawdę nawet nie trzeba żadnego komputera. Serwis, z tego co wiem, który się tam pali, można nawet skasować manualnie.
Co też będę musiał zrobić. <laughs> No. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Ja teraz sobie chwilę odpocznę, ale zaraz zajmuję się Polo, jak wiecie. No, zapraszam do oglądania filmików z Polo. Mam nadzieję, że już w następnym tygodniu zakończę temat, czy zakończymy temat z Polo. No. Czyli co robimy? Łapeczka do góry i subskrypcja. I no, oglądajcie. Cześć!